Instalacja podłóg w prywatnym domu z własnymi rękami. Które podłogi są lepsze i z czego można zrobić przekraczanie specjalnych projektów, które dzielą podłogi. Mogą. Nowoczesne szklane drzwi do łaźni. Dziś bardzo trudno jest wyobrazić sobie nowoczesną kąpiel bez takiego dekoracyjnego i sufit w sypialni. Projekt. Zdjęcie podczas dekorowania sypialni na suficie zwraca uwagę na sufit, co powinno. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Piwnica to dodatkowy pokój, którego budowa jest zawsze uzasadniona. Jest używany jako przechowywanie warzyw i konserw lub wyposażonych w warsztat. Jeśli piwnica zezwala, można w nim umieścić nawet obszar relaksacyjny, na przykład paska. W artykule zastanawiamy się, jak prawidłowo zbudować piwnicę w garażu. Zawartość. Wykonalność budowy piwnicy w garażu przede wszystkim wykonuje funkcję spiżarni. Podczas rozgrzewania ścian warzywa nie psują się tam przez cały rok. Ponadto obecność piwnicy w garażu znacznie zwiększy jej koszt, co pozwoli mu sprzedać go z korzyścią. Ale wszystko to będzie możliwe tylko wtedy, gdy w budowie piwnicy w garażu wodoodporność. Głównym problemem piwnic jest wysoka wilgotność i pojawienie się pleśni. Z góry konieczne jest określenie poziomu wód gruntowych i na podstawie tego, aby wybrać metodę hydroizolacji, system odwodnienia. Przy wysokim poziomie wód gruntowych wodoodporność jest nieskuteczna. Dlatego wokół garażu wytwarzane są rowy drenażowe. Wentylacja. Jest to jeden z najważniejszych etapów budowy. Oblicza się go na podstawie obszaru piwnicy garażowej. Bez napływu świeżego powietrza i jego krążenia wysokie ryzyko grzyba jest wysokie, co doprowadzi do zepsucia produktów i dekoracji wnętrz. Izolacja. Jest to ważne, jeśli piwnica ma być używana jako mieszkanie. Izolację termiczną należy wybrać niezadowoloną, przyjazną dla środowiska i taką, której gryzonie nie będą uszkodzić. Jak zbudować piwnicę w garażu? Przed stworzeniem schematu przyszłej piwnicy garażowej musisz upewnić się, że rurociąg gazowy lub rury wodne nie będą działać w budowie. Ponieważ głębokość jest wytwarzana co najmniej dwa przecinek pięć metrów, możesz przypadkowo uszkodzić komunikację. Głębokość wykopu do piwnicy jest obliczana, biorąc pod uwagę fakt, że betonowa podłoga zostanie wyposażona, co będzie miały co najmniej dwadzieścia do trzydziestu centymetrów wysokości. Następnym etapem jest wybór materiałów budowlanych. Aby to zrobić, na etapie przygotowawczym określa się poziom wód gruntowych. Ponadto, obliczając wielkość jamy, należy wziąć pod uwagę, że jego ściany wycofują się co najmniej czterdzieści centymetrów.
od ścian podtrzymujących garaż. Jeśli to zaniedbasz, wkrótce garaż może się zapadać. Wybór i obliczenia materiałów do budowy piwnicy w garażu. W zależności od cech gleby i możliwości finansowych wybrano kilka podstawowych materiałów: betonowe płyty, cegły, łupek, materiał izolacji termicznej płyty. Wskazówka. W przypadku wykrycia wysokich wód gruntowych wówczas do budowy ścian konieczne będą płyty żelbetowe. Łupka do budowy piwnicy w garażu. Obliczanie ilości materiału jest odpowiedni do światła, piaszczystej gleby, które nie są narażone na silną sezonową fuzję. W przypadku niezawodności, podczas budowy ścian wsporniczych piwnicy, jest ona instalowana w dwa do czterech warstwach z skrzynią szafy między arkuszami. Drewniana rama jest pokryta płynnym mastykiem, który chroni materiał przed wilgocią i działa jako składnik klejący. Sprzedawane z płaskimi lub fali arkuszami o standardowych rozmiarach. Oznaczenie opakowania jest wskazane na temat ich rozmiaru i charakterystyki, na przykład L P N P dwa kropka pięć × jeden kropka dwa × sześć. Jest to rozszyfrowane jako płaski arkusz nienaciśnięty dwa przecinek pięć metrów długości, szerokości jeden przecinek dwa metra i sześć milimetrów. Rozważ obliczenie ilości materiału na przykładzie piwnicy o wielkości, długość czterysta centymetrów, szerokość trzysta centymetrów, wysokość dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Etapy obliczeń. Długość i szerokość całkowitego obwodu piwnicy jest składana czterysta plus trzysta plus czterysta plus trzysta U zero zero trzy D tysiąc czterysta centymetrów, co oznacza czternaście metrów liniowych P M. Dla siły ściany będą składać się z czterech warstw, co oznacza sto czterdzieści trzy U zero zero trzy D czterdzieści dwa P M. Wysokość arkusza wynosi jeden przecinek pięć metra, a wysokość piwnicy wynosi dwa przecinek pięć metra. Dlatego dwa arkusze będą musiały zostać położone na wysokości. Dlatego czterysta dwadzieścia dwa U zero zero trzy D osiemdziesiąt cztery P M. Po podzieleniu wynikowej wartości na długość jednego arkusza okazuje się osiemdziesiąt cztery, trzy przecinek sześć U zero zero trzy D dwadzieścia trzy przecinek trzy arkusze. Beton do budowy ścian piwnicy pod garażem. Obliczanie ilości materiału. Grubość podtrzymujących ściany betonu powinna wynosić co najmniej piętnaście centymetrów. Konstrukcja wymaga szalunki, wzmocnienia i mieszanki betonu. Aby ocenić koszt, musisz obliczyć ilość mieszanki betonu. Aby to zrobić, stosuje się wzór V zero zero trzy D A, długość ściany, H, wysokość ściany, B, szerokość ściany. Łatwiej jest obliczyć każdą ścianę osobno, a następnie dodać uzyskane wyniki. Najpierw obliczamy dłuższe ściany. W takim przypadku wartość szerokości ściany zajmie dwadzieścia centymetrów, Okazuje się, że czterdzieści dwa przecinek pięćdziesiąt przecinek dwadzieścia U zero zero trzy D dwa M. Ściany tego rozmiaru dwa, więc podwójnie wartość dwadzieścia dwa U zero zero trzy D cztery M. Podobnie obliczamy pozostałe dwa ściany, trzydzieści dwa przecinek pięćdziesiąt przecinek dwadzieścia, dwa U zero zero trzy D trzy M. Następnie oblicza się objętość betonowej podłogi, czterysta trzydzieści przecinek dwadzieścia U zero zero trzy D dwa przecinek cztery M. Po złożeniu wszystkich uzyskanych wartości otrzymujemy wymaganą objętość rozwiązania, cztery plus trzy plus dwa przecinek cztery U zero zero trzy D dziewięć przecinek cztery M. Dla siły wzmacniają betonowe ściany. Aby to zrobić, użyj prętów metali lub włókna szklanego o średnicy zero i osiem dziesiątych milimetra. W przyszłości robią siatkę z komórką dziesięć na dziesięć centymetrów. Aby obliczyć liczbę wymaganego zbrojenia, musisz obliczyć, ile prętów zmieści się na długości i wysokości ściany o etapie dziesięć centymetrów. Podziel ścianę o długości czterysta centymetrów przez dziesięć. Okazuje się czterysta dziesięć U zero zero trzy D czterdzieści sztuk. Ściany dwa, więc podwójnie wartość czterysta dwa U zero zero trzy D osiemdziesiąt sztuk. Aby obliczyć mierniki liniowe zbrojenia, wynikowa liczba elementów jest mnożona przez wysokość piwnicy, osiemset dwa przecinek pięć U zero zero trzy D dwieście P M. Tyle materiału będzie wymagane dla dwa ścian o długości czterysta metrów. Podobnie obliczamy materiał dla ścian o długości trzysta centymetrów, trzysta dziesięć, dwa U zero zero trzy D sześćdziesiąt sztuk. Aby obliczyć mierniki liniowe sześćset dwa przecinek pięć U zero zero trzy D sto pięćdziesiąt P M. Fold dwieście plus sto pięćdziesiąt U zero zero trzy D trzysta pięćdziesiąt P M wzbrojenia dla czterech ścian piwnicy. Zgodnie z tą samą zasadą obliczane jest wzmocnienie podłogi. Cegła do budowy piwnicy pod garażem. Obliczanie ilości materiału. Najlepszym materiałem do budowy ścian w piwnicy jest czerwona, pełna cegła. Jest bardziej odporny na wilgoć, w przeciwieństwie do krzemianu. Jego standardowe wymiary to dwadzieścia pięć na dwanaście na sześć i pół centymetra. Różne metody murowane są stosowane do ścian obciążenia piwnicy, na przykład dla ścian o wysokości dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Murowanie jest wybierane w jednej cegły, a jeśli ściany są powyżej trzy metrów, potem półtora cegły. Obliczymy materiał do ścian z muru w jednej cegły. Będzie to wymagało znajomości nazw stron z cegły. Po pierwsze, należy obliczyć liczbę wierszy wysokości. Podziel wysokość ścian piwnicy na wysokość strony dyni. dwieście pięćdziesiąt, sześć przecinek pięć U zero zero trzy D trzydzieści osiem przecinek czterdzieści sześć wierszy. Teraz obliczają, ile cegieł jest zawartych w szerokości ściany. Najpierw obliczamy ściany o szerokości trzysta centymetrów.
trzysta dwanaście U zero zero trzy D dwadzieścia pięć sztuk. Mnożymy tę wartość przez liczbę wierszy, dwa tysiące pięćset trzydzieści osiem przecinek czterdzieści sześć U zero zero trzy D dziewięćset sześćdziesiąt jeden i pół sztuki. Istnieją dwa takie ściany, więc rozmnażamy się na połowę, dziewięćset sześćdziesiąt jeden przecinek pięćdziesiąt dwa U zero zero trzy D tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy sztuki. Podobnie rozważane jest czterysta centymetrów szerokości dla ścian, czterysta dwanaście U zero zero trzy D trzydzieści trzy przecinek trzy. Rozmnażamy się przez liczbę wierszy, trzydzieści trzy tysiące trzysta trzydzieści osiem przecinek czterdzieści sześć, dwa U zero zero trzy D dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt dwa sztuki. Okazuje się, że do budowy piwnicy pod garażem o wielkości czterysta na trzysta na dwieście pięćdziesiąt centymetrów potrzebujesz tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy plus dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt dwa U zero zero trzy D cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt pięć sztuk. Wyciągnięta pianka polistyrenowa, Foamplex. Obliczanie liczby arkuszy to świetny materiał do izolacji ścian piwnicy. Jest odporny na wilgoć, przyjazny dla środowiska, ma wysokie właściwości izolacji termicznej, więc pięć centymetrów materiału jest równe pięćdziesiąt centymetrów ściany betonowej. W przeciwieństwie do tańszej pianki polistyrenu, myszy jej nie gryzą. Izolują je ściany i sufit piwnicy. Aby obliczyć liczbę arkuszy, wymagany jest wzór do obliczenia obszaru S U zero zero trzy D A, długość ściany, B, wysokość ściany. Dla ściany o długości czterysta centymetrów obliczenia będą następujące. czterdzieści dwa przecinek pięć U zero zero trzy D dziesięć M pomnóż przez dwa ściany, sto dwa U zero zero trzy D dwadzieścia M. Obliczamy dwa ściany trzysta centymetrów, trzydzieści dwa przecinek pięć, dwa U zero zero trzy D piętnaście M. Obszar sufitowy, trzydzieści cztery U zero zero trzy D dwanaście M. Po poznaniu obszaru wszystkich poszczególnych elementów, uzyskane są uzyskane wartości i otrzymuje całkowitą liczbę metrów kwadratowych materiału do izolacji ścian i sufitu piwnicy w garażu, dwadzieścia plus piętnaście plus dwanaście U zero zero trzy D czterdzieści siedem M. Jak zrobić piwnicę w garażu własnymi rękami? Instrukcja krok po kroku. Narzędzia pracy, bajonet i sowiecka łopata, ruletka z trzy M, poziom, linia pionowa, wiadra, lina do podnoszenia ziemi, betoniarka, szeroka metalowa szpatułka, śrubokręt, przekłuwacz. Dodatkowo możesz dodać pompę na wypadek, gdybyś musiał wypompować wodę. Etapy pracy. Wszystkie prace budowlane zaczynają się od oznaczeń na ziemi. Zamiast podłogi garażowej prostokąt jest oznaczony kołami. W naszym przypadku trzysta na czterysta centymetrów.
Między stawkami, blisko ziemi, pociągnij sznur. Górna warstwa gleby jest usuwana za pomocą bagnetu za pomocą łopaty. Zaleca się wykonanie szerokości i długości dołu w wysokości ponad dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów w celu zastosowania warstwy wodoodpornej na zewnątrz ścian. Głębokość jest również kapitalizowana marginesem, biorąc pod uwagę grubość podłogi. Ściany dołu są wyrównane na pionowym pionowym psucie bagnetu z bagnetem. Natychmiast połóż wodoodporność ścian. Dowolny materiał wodoodporny rol jest do tego odpowiedni. Chroni ściany przed wodami gruntowymi. Następnie zaczynają budować ściany z cegły, betonu lub łupków. Pod koniec pracy są one pokryte wodoodpornym materiałem. Wskazówka: aby wzmocnić ściany cegły, podczas układania każdego rzędu stosuje się siatkę wzmacniającą. Podczas budowy z arkuszy łupków wykonuje się to co najmniej trzy warstwy, między którymi, dla szczeliny, szyny są instalowane, a przestrzeń jest wylewającą bitumią. A szczelina między dołu a ścianą jest wypełniona piaskiem i ubijana. Podłoga w piwnicy pod garażem jest często pozostawiona ziemska, ale przy dokładniejszej konstrukcji wylewa się beton. Aby to zrobić, dół jest pogłębiony o kolejne czterdzieści centymetrów, wyrównując dno. Wlać piasek warstwą piętnaście centymetrów i rozlany. Dla taranowanego warstwa żwiru jest pokryta tą samą grubością. Okazuje się dobrą warstwą drenażową. U góry umieszczono wodoodporność z nakładaniem się dziesięć do piętnastu centymetrów w połączeniach. W przypadku podłogi zrób ruszt wzmacniający pręty dziesięć do dwunastu milimetrów. Są one podłączone do tworzenia komórek o pojemności piętnaście centymetrów. Jest umieszczony na pewnym wzgórzu od podłogi. Betonowy roztwór jest wylewa się równomiernie, podczas gdy skielonym lub kelma przeszywa go i wibruje w celu uwolnienia pęcherzyków powietrza. W przypadku jednolitego stwardnienia jest on zamknięty filmem. W przyszłości jest pokryty podkładem. Jak zrobić wentylację w piwnicy? Najczęściej używane dwa rury. Jest to rura zaopatrzenia. Przez niego świeże powietrze pochodzi z ulicy. Jest zainstalowany na wysokości dziesięć centymetrów od podłogi piwnicy. Druga rura jest wyczerpana. Przez nią powietrze z piwnicy wyjdzie na zewnątrz. Jest pochowany nie więcej niż piętnaście centymetrów od sufitu piwnicy. Rury są zamknięte z siatką komarów na górze. Ważne jest, aby ogrzać piwnicę od wewnątrz, tak, że nawet zimą była tam stabilna temperatura plus. Podczas korzystania z polistyrenu nie można go przymocować do ściany na kleju. Można to zrobić tylko za pomocą izolacji zewnętrznej. Jeśli nie zostawiasz izolacji między arkuszami wentylowanej szczeliny, na ścianach powstanie kondensacja. Dlatego najpierw wytwarzana jest skrzynia na górze i na nim wkładane są płyty piankowe. Grubość materiału powinna wynosić co najmniej pięćdziesiąt milimetrów.
Ostatni etap jest wykonany z sufitu piwnicy. Z reguły dach piwnicy w garażu jest wykonany z betonu. Szarząc wykonany jest z drewnianych wiązek lub metalowych wiązek. Połączone są arkusze opornej na osp lub wilgoci dwadzieścia milimetrów. Na etapie nalewania wiązka jest odpowiednio oparta z nośnikami. Wzmacniająca siatka z włókna szklanego lub metalowych prętów jest na drutach dziesięć do dwunastu milimetrów. Pierwsza sieć jest umieszczana w odległości trzy do pięciu centymetrów od szalunku, druga znajduje się nieco wyższa. Noanie odbywa się równomiernie na jednym spotkaniu. Aby obniżyć koszty budowy, sufit jest wykonany z uwięzionej tablicy o wartości sto na pięćdziesiąt milimetrów. Z boku piwnicy należy go obróbce za pomocą wodoodporności. Piana jest umieszczona na górze, wypełniając wszystkie pęknięcia pianką montażową. Wyprawa, która wykonuje funkcję drzwi do piwnicy, można wykonać własnymi rękami. Aby to zrobić, będziesz potrzebować blachy o grubości co najmniej pięć milimetrów, młynek, spawacza, izolacji, metalowych narożników, pianki montażowej, śrubokręta, pętli drzwi, gumowej uszczelki, ruletki. Prostokąt jest wycinany przez wielkość otworu metalowego. Kącik jest przyspawany ze wszystkich stron. Poniżej jest przyklejony do kleju lub izolacji płytki piankowej. W tym przypadku metalowe zakręty nie powinny dodatkowo go naprawić. Jeśli izolacja termiczna została wykonana z kilku elementów, wszystkie stawy i szczeliny są zachwycone. Spawane pętle drzwi i długopis. Wyklucz jest gotowy. Pozostaje tylko instalacja na miejscu. Jak ukończyć ściany w piwnicy? Jeśli ściany są cegły lub z betonu, często są po prostu otynkowane, ale biorąc pod uwagę bardziej wilgotne powietrze piwnicy, taka powłoka za kilka lat zaczyna pękać i upadać. Niemniej popularne jest okładzenie wewnętrznych ścian z płytkami ceramicznymi. Wykończona powierzchnia jest łatwa do mycia i odporna na wilgoć. Ponadto warstwa kleju i samej płytki będzie służyć jako dodatkowe wodoodporność. Jeśli piwnica pod garażem jest używana jako obszar rekreacyjny, ściany są wyrównane z oporną na wilgoć płytę gipsowo-kartonową i tworzą podszewkę sztucznym kamieniem lub innym materiałem wykończeniowym. Można to cytować ściany ścian z płytami gipsowo-kartonowymi lub naśladowaniem wiązki, ale jednocześnie z obowiązkowym przetwarzaniem drewna, zamykanie wszystkich porów naturalnego materiału i zwiększenie jego odporności na wilgoć. Plastikowe panele są odpowiednie jako materiał wykończeniowy do piwnicy. Nowoczesne modele mają wysokiej jakości projekt i wyglądają szlachetne. System połączenia zamku gwarantuje wysoką szczelność. Jak zrobić piwnicę w filmie garażowym Die Garage Schody, wybierając model i materiał, z którego zostanie on wykonany.
Musisz upewnić się, że spełnia on dwa główne kryterium. Bezpieczeństwo. Podczas korzystania z drewna konieczne jest pokrycie go ochroną przed rozkładem. Podczas spawania metalowej konstrukcji przykryj składem antykorozji. Łatwość użycia. Najczęściej piwnice pod garażem są małe, dlatego kompaktowe schody są instalowane na lekkiej metalowej ramie. Powinien być wyposażony w poręcz przynajmniej z jednej strony. Rozważ budowę schodów na przykładzie drewnianej konstrukcji. Wskazówka. Przy obliczaniu struktury brana jest nie tylko rozmiar pokoju, ale także wymagania techniczne. Tak więc optymalny kąt wynosi czterdzieści pięć stopni. Dla wygodnego wzrostu i zejścia szerokość kroków nie powinna wynosić mniej niż osiemdziesiąt centymetrów. Szerokość lochu wynosi co najmniej trzydzieści centymetrów, a wysokość kroków w odległości dwadzieścia lat centymetry. Etapy pracy. Najłatwiejszym sposobem jest zrobienie jednej klasy schody. W celu mocowania filary podparcia są instalowane w górnej części. Następnie wykonane są dwa lub trzy warkocze, w zależności od szerokości schodów. Kroki nie powinny się zginać podczas chodzenia. Kroki są na nich nałożone. W piwnicy możesz kupić ekonomiczną wersję odmiany w lubce lub zrobić to sam, od dwa do trzy płyt. Będą musieli wypolerować. Jeśli występują węzły lub nieprawidłowości, są one kit ze składem drewna. Zainstaluj poręcze i wszystko jest pokryte lakierem parkietowym. Jak zapobiegać wody i pleśni w piwnicy pod garażem? Głównym powodem zalewania piwnicy lub wysokiej wilgotności jest naruszenie na pewnych etapach budowy ścian zewnętrznych lub nieprawidłowe błędne obliczenie poziomu wód podziemnych. Jeśli tak się stało, co często zdarza się podczas wiosennej powodzi, działania będą następujące. Za pomocą pompy pompuj całą wodę. Poziom podłogi jest obniżony o czterdzieści centymetrów i ściśle zagęszczony, poduszkę piaskową wylewa się na piętnaście centymetrów i warstwę żwirową dowolnego ułamka piętnaście centymetrów. Ta warstwa drenażowa pozwoli na zejście wody. Następnie betonowa podłoga jest budowana przy użyciu technologii opisanej powyżej. Kiedy na ścianach pojawia się wilgoć, jednym z powodów może być pęknięcie w ścianie łożyska. W tym przypadku to miejsce jest oczyszczane, traktowane środkiem przeciwgrzybiczym i wypełnione bitumem. Jeśli wilgoć pojawiła się na wszystkich ścianach, nie radzi sobie z nią bez wymuszonego systemu wentylacji lub okresowego suszenia pomieszczenia, na przykład pistoletu cieplnego. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, www, Worota. T T trzydzieści cztery. Rugaraż zero siedem kropka zero osiem dwa tysiące osiemnaście anonimowy www.
Worota. T T trzydzieści cztery R U bramy garażowe w mieście Moskwa osiem, dziewięćset trzy, siedemset piętnaście dziewięćdziesiąt jeden do piętnaście. Instalacja bram garażowych w Moskwie. Bramy stalowe dla G S K w Moskwie. Metalowe bramy z wykończeniem podszewki w Moskwie osiem, dziewięćset trzy, siedemset piętnaście dziewięćdziesiąt jeden do piętnaście. W W W. Worota. T T trzydzieści cztery R U Steel Gates City Moskwa. L L C Stalmaster. Produkcja bram garażowych w Moskwie. W W W. Stal Worota. T T trzydzieści cztery R U metalowe bramy. osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście City Moskwa. Produkcja i instalacja bram garażowych w Moskwie osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście. Stalowe bramy garażowe w moskiewskiej bramie z wykończeniem podszewki i O S P. Metalowe bramy garażowe w moskiewskiej bramie z izolacją. Ursas Leszpensa. Produkcja bram garażowych w moskiewskiej bramie z zamkami Guardian. osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście Miasto Moskwa. Garaż o różnych konfiguracjach i celu. Bramy stalowe, przemysłowe, techniczne, użyteczne, garaż, ogród. osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście Moskwa. Brama do garażu W W W. Stal Worota. T T trzydzieści cztery. R U do garażu w Moskwie. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, W W W, Worota. T T trzydzieści cztery. R U Garaż zero siedem kropka zero osiem dwa tysiące osiemnaście anonimowy W W W. Worota. T T trzydzieści cztery. R U bramy garażowe w mieście Moskwa osiem, dziewięćset trzy, siedemset piętnaście dziewięćdziesiąt jeden do piętnaście. Instalacja bram garażowych w Moskwie. Bramy stalowe dla G S K w Moskwie. Metalowe bramy z wykończeniem podszewki w Moskwie osiem, dziewięćset trzy, siedemset piętnaście dziewięćdziesiąt jeden do piętnaście. W W W. Worota. T T trzydzieści cztery. R U Steel Gates City Moskwa. L L C Stalmaster. Produkcja bram garażowych w Moskwie. W W W. Stal Worota. T T trzydzieści cztery. R U metalowe bramy. osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście City Moskwa. Produkcja i instalacja bram garażowych w Moskwie osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście. Stalowe bramy garażowe w moskiewskiej bramie z wykończeniem podszewki i O S P. Metalowe bramy garażowe w moskiewskiej bramie z izolacją.
Ursa Spensa. Produkcja bram garażowych w moskiewskiej bramie z zamkami Guardian. osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście Miasto Moskwa. Garaż o różnych konfiguracjach i celu. Bramy stalowe, przemysłowe, techniczne, użyteczne, garaż, ogród. osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście Moskwa. Brama do garażu W W W, Stal Worota. T T trzydzieści cztery. Ru do garażu w Moskwie. W W W. Worota. T T trzydzieści cztery. Ru bramy garażowe w mieście Moskwa osiem, dziewięćset trzy, siedemset piętnaście dziewięćdziesiąt jeden do piętnaście. Instalacja bram garażowych w Moskwie. Bramy stalowe dla G S K w Moskwie. Metalowe bramy z wykończeniem podszewki w Moskwie osiem, dziewięćset trzy, siedemset piętnaście dziewięćdziesiąt jeden do piętnaście. W W W. Worota. T T trzydzieści cztery. Rus T L Gates City Moskwa. L L C Stalmaster. Produkcja bram garażowych w Moskwie. W W W. Stal Worota. T T trzydzieści cztery. Ru metalowe bramy. osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście City Moskow. Produkcja i instalacja bram garażowych w Moskwie osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście. Stalowe bramy garażowe w moskiewskiej bramie z wykończeniem podszewki i O S P. Metalowe bramy garażowe w moskiewskiej bramie z izolacją. Ursa Spensa. Produkcja bram garażowych w moskiewskiej bramie z zamkami Guardian. osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście Miasto Moskwa. Garaż o różnych konfiguracjach i celu. Bramy stalowe, przemysłowe, techniczne, użyteczne, garaż, ogród. osiemdziesiąt dziewięć miliardów trzydzieści siedem milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto piętnaście Moskwa. Brama do garażu W W W, Stal Worota. T T trzydzieści cztery. Ru do garażu w Moskwie. Informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.